Kto ma ICOMa, temu ten ma łączność z Nikomą, nie? Nie, każdemu, ka, każdemu, każda łączność się uda. <laughs> Dobra, okej, ale gadam głupio. No ale okej. Dobra, włączyłem tu nagrywanie. Yy, możesz pogadać sobie, nie wiem, po, po, pobawić się chwilę tutaj na U S B i przejdziemy na L S B.
No dobra, dobra, to co pogadam tutaj. Kto ma ICOMa, ten się dogodo. Zobaczymy, jak to idzie. No, ma radyjko tak wesoło nawet miga, muszę przyznać. No to przynajmniej jest głośno, albo nawet sopranowo. To sprawdzamy, podsprawdzamy.
Dobrze.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tutaj jest test tego mikrofonu w U S B. No dobra, teraz się przełączymy na L S B.
No dobra, czekaj, no ładnie, ładnie idzie. Ja nie wiem, coś tam regulowałeś jeszcze mic gaina w radiu, w, w mikrofon dałeś na full na przykład w radiu?
Nie, no nie, wszystko jest na full, na full.
Aha, aha, no to dobrze, ładnie, ładnie. Fullowato idzie. Dobra, to czyli, czyli dajmy teraz sobie na L S B. Lima Sierra Bravo, L S B, dolna wstęga. No dobra, dawaj, nagrywa się, zobaczymy jak tutaj idzie na dolnej.
No dobra, zobaczymy jak to, czy tutaj jeszcze to się sprawdza, czy to nie jest tak za bardzo sopranowo na, na, na tą wstęgę, czy niczego tutaj nie brakuje. Też radyjko sobie tutaj jakoś hula, głośności, mocy nie ma za dużo, nie ma za dużo.
Ładniej.
Naprawdę nie ma za dużo, za dużo mocy akurat. Może trzeba będzie to sprawdzić. Czy dałoby się jeszcze coś tutaj wycisnąć, to zdeczka jakby dać więcej basów.
Fajnie.
Ale to sprawdzimy później.
No, no, okej, okej. Nie, no ładnie tu idzie, ale powiedz mi, ty chory jesteś? Jakiś tam masz chrypkę, coś tam, coś tam, katar masz? Dobrze co słyszę?
Tak, katar, mam katar.
A, no widzisz, widzisz, no to jednak, jednak, jednak słychać, to już jest, je, to nie taki twój głos jest, no, no, no widzisz, chorobowy teraz, L cztery, L cztery do mikrofonu, L cztery, L cztery, <laughs> no idzie dobrze, idzie dobrze. Dobra, to co, do F M u? Znaczy do F M u, do A M u zobaczmy.
Tak, idziemy do M U, ale jak, jak wiadomo, że jak ktoś ma katar, to nie ma nosa do M U.
No, dobra, to dawaj, zobaczymy tutaj jak tu, czy mi tu głośnik wyrwiesz.
A właśnie, właśnie. Ciekawe jak to teraz chodzi w A M-ie. Czy jest jakaś poprawa, bo kondensatorek jest o wiele mniejszy teraz.
No fajnie, soprany są, ale wiesz co? Tak na tym radiu, co tutaj słucham, to tak jakby, kurde, jakiś, jakbyś z dużej mocy rozmawiał, jakieś takie, wiesz, takie mam wrażenie. A mocy ile masz? Skręciłeś tam moc na minimum?
Nie no, teraz skręcę na moc, jak mówię, skręcę teraz moc, ile tylko się dało na minimum. Nie wiem, czy jest jakaś zmiana w ogóle.
Nie, no u mnie tam plus sześćdziesiąt, no ale nie, no wiesz, kwestia jest taka, czy wiesz, jak dasz na, jak dasz na minimum, czy tam, nie wiem, głośniej pójdzie, czy co, czy na, na maksimum, no to zresztą nie jest dobrze tam w tym. No powiem ci, fajnie tu idzie w tym, w tym, w tym A M-ie, tak, sopranowo, kurde, no to się udało, udało ci się, naprawdę fajnie. Tu na tym radiu mam do, no, na, taki też dobry odsłuch. Zaraz jeszcze mogę tego C R T podłączyć, zobaczymy, jak na te C R T się, na C R T cię będę słyszał. No, a najlepiej to by było na tym, na piątkach, nie? Czy tam na osiem siedem. Bym cię tam e, usłyszał, ale fajnie tu idzie, powiem ci naprawdę, kurde, jestem pod wrażeniem, pod wrażeniem. Tam było też głośno, fajnie, ja cię wszystko fajnie rozumiałem, tylko tak jakby mówię, było trochę za dużo e, wtedy przed, przed, przed tym kondensatorem, coś, coś co tam dałeś, tego nie wiem. A teraz ile dałeś tych na nanofaradów? czterdzieści siedem czy, czy, czy mniej dałeś dychę?
E, dziesięć nanofaradów, dokładnie dziesięć nanofaradów.
Aha, a tamtego wywaliłeś, tak? Tego czterdzieści siedem wywaliłeś.
Tak, tak, leży obok tutaj. Ledwo się tam dokopałem, bo to myślałem, że to już będzie dobry wybór. A to się Boniek mówił, że nie, że jest za mało sopranów. No to trzeba było zmienić.
No, powiem ci, fajnie idzie, fajnie idzie, tak, kurde, mi się podoba, mi się podoba. No, że czuć, czuć, czuć to wzmocnienie takie, nie? Tą kompresję. No, to uderzenie takie, no kurde, fajnie, fajnie. I normalnie cię, normalnie sobie mówisz, idzie cię w zupełności tam zrozumieć. A weź tak na przykład bliżej do tego mikrofonu, jak możesz powiedzieć tam, nie wiem, z pięć centymetrów albo, albo bliżej jeszcze. Coś tam powiedz, powiedz tam normalnie, tak, czy, czy zobaczymy, czy tam coś przemodulowane będzie.
No dobra, to teraz mówię e, praktycznie do samego sitka. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Jak się oddalę teraz na, powiedzmy, na, wyciągnie, na długość ręki. I teraz mówię z daleka, jestem na wyciągnięcie ręki, bo no, mam tutaj po prostu włącznik głośniej i muszę go naciskać. No i tak teraz tak, tak mniej więcej po środku, po środku zobaczymy, czy w ogóle jest jakaś różnica.
No powiem ci, bardzo fajnie idzie, bardzo fajnie. Bo to mam takie wrażenie, wiesz co, ta, to tak idzie sopranowo, jakbyś z kanału wypadał, wiesz? No to tak, tak to wychodzi, ale to bardzo dobrze, no to ja tam nie mówię, że źle czy coś, fajnie to idzie, no. Naprawdę. Bardzo dobrze to idzie. A czekaj, jeszcze mic gaina skręcę. Mic gaina skręcę i sprawdzimy to w F M-ie. W F M-ie sprawdzimy. Dobra, do, F, do F M-u jeszcze dawaj.
No dobra, jestem w F M-ie.
O, o, panie, tu jest naprawdę hit. To jest hit. Jeszcze ten przycisk od, co masz tam od ten, od barku. <laughs> Ten barkowy taki. To idzie jak, jakby z sadelty.
A no ciekawe, ciekawe. Yy, on robi jako Roger Beep, czyli coś tam słychać, jak go puszczam. Uwaga, puszczam.
Nie, bardziej jak naciskasz, wiesz, takie bę jest, takie bę. Ty, no w F M jest petardinio takie, że no, no hicio, hicior. F M jest no petarda, petarda. Dla mnie jest idealny. Jest tego sopranu trochę, średniego jest, naprawdę jest bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ty mnie dobrze słyszysz tam, czy, czy nie jestem przemodulowany, bo tak skręciłem bardzo tego mic gaina.
Nie, nie, jest idealnie tutaj. A właśnie, to trzeba się będzie w tej okolicy pojemności poruszać. Na pewno dodam tutaj jakiś przełącznik do tych kondensatorów, żeby były dwa. I teraz nie wiem, czy to dać jeszcze na minus, żeby zmniejszyć tą pojemność, czy na plus. No ciekawe, co tu wybrać.
No powiem ci, pff, kurde, hit, hit, hit. A na tamtym radiu, na tamtym radiu, na tym Henrym, no to też fajnie szedłeś, ale tam na tym Henrym, no to co? Eee, tam było czterdzieści siedem tych nanofaradów.
Nie, na, na Henrym było monotech był po prostu, nic więcej.
Ale nie, no co żeśmy ten, co ja teraz, co jak jechałem z roboty, co, <laughs> co ten, to ja myślałem, że ten, aha, czyli monotech z, z, też z kondensatorem.
Nie, oryginał, tylko wkładkę tam wymieniłem, tą mikrofonową, a tam był normalnie Henry i monotech, nic więcej.
A, no to widzisz, bo ja myślałem, że ten, że masz z powrotem tego, to znaczy tego, tego Norteka dał, e, to tam trzeba będzie zmienić. <laughs> No, także. Czyli teraz, teraz masz Norteka, tak? Czy, czy dalej tam Norteka masz, Norteka. Nortek i dziesięć nanofaradów kondensator, tak?
Tak, dokładnie. Nortek dziesięć nano i Lafayette'ka.
No, no kurde, bardzo ładnie, naprawdę. Jeszcze cię tak nie było słychać tutaj. No, dla mnie jest idealnie tutaj. Bardzo ładnie, bardzo ładnie cię słychać. No. No wtedy też szło, no ale to tak kurde, za, aż za mocno, no, aż za mocno. A teraz idzie tak w sam raz, w sam raz. Fajnie dobrane, moim zdaniem, moim zdaniem. Także kwestia jest taka, żebyś, wiesz, porozkręcał to wszystko, żeby to gwizdało, e, harczało, jak to się mówi, i żebyś na przykład tam ktoś gdzieś dolatuje, że wiesz, zero S-ów, a modulacja na piąteczkę, nie? No to to był, to już by był hit. No, także ogólnie jest bardzo dobrze, bardzo dobrze.
No. Ty, a powiedz mi, aby do tej stopki tego mikrofonu, może tam by wstawił jakiś ten przełącznik albo taki, wiesz, na sprężynie jakiś czy coś. No i też by było, tylko tam chyba jest yy, ten, za, za mała taka wysokość tego, nie? Bo tam może być siedem milimetrów gdzieś. To jakiś taki płaski by był dobry tam. Taki, taki e, ten e, przycisk.
No, stopka ma F I sto, no trzeba byłoby ją podwyższyć i w ten sposób by się coś tam zmniejszy, w takiej podstawie by się coś tutaj zmniejszy, zmieściło jeszcze. Albo zrobić tutaj czoło takie, no to też można by zamontować na, na takim, na takim froncie. To zobaczymy, co to wyjdzie w ogóle. Na pewno przełączniki już są i będziemy robić taki, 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 taki ładny mikrofonik z tego.
No, tam wiesz, przewód założyć, przewód ten spiralny założyć do mikrofonu, e, czy ten, no do tego, do tego, tego. I ty, a jakby tam pchełkę dał taką normalnie mikrostyk, też by było przecież, nie? Tylko jakiś taki większy, nie? Żeby to tam jakoś, żeby jakoś tam ten, no bo te, te mikrostyki też są nie jakieś tam wysokie czy coś. I by było, nie? Chyba że na budowlaną podjechać, zobaczyć na budowlaną, coś tam dobrać, przewiercić, zamontować. I by było, nie? No. I też by było fajne. No bo to kurde, no teraz to hit jest naprawdę bardzo fajnie. Bardzo fajnie. A ten jeszcze do mnie chyba dzwonił, Rafał. No, także to też tam, ja mu powiedziałem, powiedziałem mu w razie co to, żeby, żeby ten, żeby radio wziął i ten mikrofon i tego. I się tam porobi, nie? Z tego co ma, to można się porobi, a jak będzie chciał, to sobie tam przelutuje te, te przewody, to czy tam po swojemu sobie tam zrobi, no ale tak, żeby to uruchomić, wiesz. No i by było. No także. <laughs> No to czyli teraz nagrywamy normalnie Norteka z tym kondensatorem dziesięć nanofarad. Idzie fajnie, sopranowo. Tak, dobrze mówię?
Dobrze, dobrze. Ja tam nie lubię tych mikrostyków, bo to trzeba montować. To jest montaż powierzchniowy na płytce. Jakoś to tak mnie nie przekonuje. Wolę coś większego, takiego krata, żeby to chodziło i żeby to było widać. A, mm, tak, zobaczymy, co to wyjdzie.
No. Albo takie przełączniki, tylko one są, one są za wysokie, nie? Co masz takie gdzieś do maszyn czy coś, to takie, takie mniejsze. No. <laughs> Także tak to jest. Albo przełącznik taki od świateł <laughs> założyć. No. Także tak to jest. No ale wiesz, to, to jest tam detalik jakiś tam mały, to ważne, że ważne, że chodzi wszystko, wiesz, fajnie teraz sopranowo, no to tam można, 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 można startować, można startować do tych lepszych mikrofonów i, i też można porównywać, nie, no, bo, bo w sumie jest do czego, no, mikrofon za parę złotych, a robi naprawdę dużą robotę.
No i porównamy to, zrobimy tutaj jakieś takie ergonomiczne włączniki, żeby to było mo- można tym palcem nacisnąć w miarę wygodnie, żeby to się też i mikrofon, żeby się przy okazji nie przewrócił albo nie spadł ze stołu. No i będziemy to testowali, jak to chodzi. Na różnych radiach oczywiście.
No, albo po prostu dwa za ten, dwa, dwa jakieś tam założyć, nie? Jedno na przykład ta jakby blokada nośnej, nie? A drugi, a drugi ten. A drugi taki, no naciskasz, to trzymasz, nie? Puszczasz, to, to jest ten odbiór, nie? Naciskasz T X, puszczasz odbiór. No taki wiesz, że przykładowo, nie wiem, ręce chcesz mieć wolne czy coś, bo coś tam na przykład w laptopa wybijasz, no to pyk. Przełączasz sobie na jedyneczkę, czy tam na zero masz rozłączone i tyle, nie? No też by było. Także jest, kurde, hit. Naprawdę, bardzo, bardzo fajnie idzie. Jestem pod wrażeniem.
No te włączniki właśnie leżą na stole, właśnie w formie chwilowej i stałej. Wystarczy je zamontować teraz do mikrofonu. Jutro sobie to zamontujemy i będziemy się bawili. bawili. Dodatkowo jeszcze dorzucę jakiś tam włącznik, żeby przełączać tylko na story. Mały, albo malutki, albo mały, albo większy. Zobaczymy, zobaczymy jak to wyjdzie.
No, taki ala korektor jeszcze, no kurde, widzisz, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Chyba że ty, jakiś może dotyk jest jeszcze. No, może jakiś dotyk można założyć, przecież to też jest takie płaskie nawet, tylko by trzeba było wyciąć na dotyk, nie? Takie dotykowe kiedyś były też. Też by nie głupie było. No. Także, no, a trzeba popatrzeć, pomyśleć, no. Albo na budowlaną podjechać, zobaczyć, wziąć ten mikrofon, czy tą samą podstawę. Panie, tu potrzebuję coś takiego wstawić, nie? Co pan, co pan by tu zaproponował? I tyle, no i coś ci może tam dobierze, nie?
Nie, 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 nie chciałbym tutaj mikrostyków zakładać, bo to jest, to jeszcze, nie wiem jak się pojawi jakiś pomysł, to tak. Najpierw zobaczymy jakiś tam wstępny pomysł, a co do reszty, to w dotykowym to by trzeba było logikę jakąś, żeby to chodziło na stałe albo chwilowo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, no, to taki, wiesz, pomysł na razie, no to tam nie mówię, że to realizować. No, ale to można popatrzeć, no. Także, kurde, ale film nagrałem długi, już piętnaście minut. <laughs> Ale widzowie będą widzieć, oglądać, jak chodzi ten mikrofon, mikrofon Nortec u, u Waldka z marketu <laughs> za pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także robi robotę, bardzo fajnie chodzi. Soprany, soprany tutaj dobrał na ten, na modulację. No, wcześniej nie było nic. Teraz jest tam dobrane na ten. Wcześniej chyba był sto, sto nanofaradów chyba, czy nie, czterdzieści siedem nanofaradów, a teraz dał dziesięć, także chodzi niesamowicie. Mi się tam podoba. No.
Ma, jest kopyto, jest kopyto, także fajnie. <laughs> Ty, chyba że wiesz co bym, a nie, to już. Albo jakąś sadeltę uszkodzoną kupić i do, do sadelty to włożyć, to też by było fajnie.
A, dałoby radę i by śmigało ładnie. Miałby zasilanie na U S B.
No, a były takie mikrofony też, wiesz? Widziałem też jakieś takie, wiesz, jakby obudowa, obudowa sadelty i właśnie taki plastikowy, taki też, taki ala, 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 ala starodawny, nie? No były, były takie mikrofony, no ale przecież to można podłączyć wkładeczkę taką i też by hulało przecież, nie? No. Także można z czegoś tam wykorzystać też, nie? Może jakaś, wiesz, ktoś ma, ktoś ma gdzieś popaloną, porozwalaną czy coś tam, elektronikę, no. No to można zaadoptować, bo przecież tam też chyba nie, nie ma jakiejś tam mega grubej płytki.
No też można byłoby kupić jakiś taki lepszy mikrofon studyjny i z tego próbować rozmawiać. No ale tutaj już zaczyna być, to, to zaczynają być takie, te mikrofony są drogie. Nie wiadomo, co by z tego wyszło, czy to na C B by się sprawdziło, albo na, in-, na innych pasmach. No zobaczymy. Może by, byłoby bardziej wyraźnie słychać.
No, nie, no fajnie. Mi się podoba, mi się podoba. No. Albo projekt zrobić jakąś obudowę też i tyle, i też by było. No. Na drukarce trzy D jakąś tam, wiesz, coś pomyśleć. Nie, jest dobrze. Tam się w tej tej zamontuje jakiś tam przełącznik. Kabel spiralny taki jak od mikrofonu, ja jeszcze popatrzę, ile tam tych pinów potrzeba od tego, od mikrofonu. E, ile tam muszą być? Trzy czy cztery przewody? W sumie dwa tam, nie, trzy w sumie powinny być chyba, nie? Czy, czy, czy ile? Tam co idzie od wtyczki do, do tego?
No, na mikrofon wystarczy jeden ekranowany. No tak było najlepiej, żeby ta spiralka, chyba wszystkie spiralki mają jeden mikrofonowy ekranowany. No i tak mm, najwięcej do, do przełączników to są trzy, y, trzy żyły, czyli T X, R X i masa do przełączania T X a R X-a, czyli trzyżyłowiec na przełącznik i, no i ten ekranik na mikrofon, nic więcej nie ma.
Aha, no to czyli trzyżyłowy przewód. To nawet, słuchaj, to nawet gdzieś od jakiegoś domofonu by było nawet, nie? Gdzieś tam od telefonu sta- stacjonarnego chyba nawet tam gdzieś. No dobra, ja popatrzę, najwyżej kupię, kup, to zamówię, zobaczę tam te przewody, może ze trzy się weźmie albo coś, żeby było. No, przecież to tam chyba nie jest jakiś majątek. No, czy trzyżyłowe kupić i tyle, no. Pozarabiać ładnie i no, wszystko fa- faza testów, nie?
No, także no zobaczę tam, zobaczę później na Allegro. No, to się najwyżej kupi te trzyżyłowe, jak są jakieś, to tam, kurde, będzie hicior, będzie hicior. No. No chyba, że jakiś, chyba, że jeszcze ktoś chce mieć zmianę kanałów, no to trzeba by było wincy. Wincy dokupić, no ale zobaczę te przewody właśnie. Może to, no może to będzie za jakieś tam, nie wiem, pięć siedem złotych, no czy tam dziesięć, no to się kupi, no co to za problem. Dopieści się ten mikrofon i będzie petardinio.
Możemy, możemy kupić jakiś tam mikrofon, taki kabelek spiralny, to każdy, te, te, te kable do C B radia, do radyjek spiralne są wszystkie takie same, mają tutaj trochę żyłek i jeden, jeden mikrofonowy. Zazwyczaj jest ich więcej. No zobaczymy, co to, co tam się kupi. Wiadomo, że to nie może być za drogie, no bo to jest tani mikrofon, no to trzeba się tak, wiadomo, po kosztach poruszać.
No, dokładnie. Nie, no kurde. Jest, jest, ja czuję w tym no, potencjał, naprawdę, no. Jak to tak i chodzi, no to, to czuć potencjał. No to tak, że popatrzę jutro w robocie, będę miał drugą zmianę, to usiądę, to popatrzę, co to tam jest, to najwyżej się ten. A zresztą Rafał mi jeszcze też wysyłał jakieś przełączniki tam. Muszę, muszę ci ten, muszę ci wysłać to. No jakieś po trzy złote takie właśnie, kurde, te <laughs> do tego mikrofonu. Może akurat by było jeszcze, wiesz. Muszę ci to wysłać, bo mi tam wysłał wczoraj, zapomniałem to. Teraz mi się przypomniało to. Także tak to jest, no. Ale fajnie idzie, fajnie. Dobra, mów coś jeszcze, bo dwadzieścia minut się nagrywa.
No dobra, to mam przełączniki teraz y, y, na, na stole y, chwilowe i stałe do tego P C T, czyli będzie można naciskać i mówić albo włączyć na stałe.